Dzień dobry, nazywam się Rafał Sobolewski, jestem doradcą energetycznym w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie. Powiem Państwu dzisiaj trochę na temat programu priorytetowego Czyste Powietrze, natomiast zanim zacznę, dosłownie trzy zdania na temat tego doradztwa energetycznego. Tak, działamy tutaj, jesteśmy finansowani z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego. W tej formule będziemy działali do końca tego roku, w tej perspektywie finansowej. Natomiast od nowego roku pod trochę inną nazwą, pewnie troszeczkę zmieniona formuła, będziemy działali w ramach programu Feniks. Doradztwo głównie skupiamy się na, na, na wskazywaniu, tak, pomaganiu odnaleźć źródła finansowania inwestycji związanych z efektywnością energetyczną i O Z E. Działamy na terenie całego kraju. Partnerem wiodącym jest Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Natomiast w każdym województwie działają doradcy energetyczni. W piętnastu województwach działają oni w wojewódzkich funduszach ochrony środowiska i gospodarki wodnej. Natomiast wyjątkiem jest województwo lubelskie, tam doradcy energetyczni funkcjonują przy marszałku. W Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska też jest tam wydział, są też doradcy energetyczni. Dla kogo jesteśmy? Tak naprawdę współpracujemy ze wszystkimi. Są to osoby fizyczne, przedsiębiorstwa, sektor publiczny czy mieszkaniowy. No w tej chwili te programy z nowej perspektywy jeszcze nie funkcjonują, czyli tak naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent naszych porad, konsultacji, wyjazdów dotyczy programu Czyste Powietrze. W mniejszym stopniu mój prąd, moje ciepłe mieszkanie, moje ciepło. Natomiast Czyste Powietrze to jest w zasadzie w tej chwili ta sprawa, którą głównie się zajmujemy. Teraz o programie już samym, tak? Program priorytetowy Czyste Powietrze skierowany jest do właścicieli czy współwłaścicieli budynków mieszkalnych jednorodzinnych. Zgodnie z definicją w programie, takie budynki to mogą być też budynki w zabudowie szeregowej, bliźniaczej. W budynku mogą być wydzielone maksymalnie dwa lokale mieszkalne, ewentualnie jeden lokal mieszkalny i lokal użytkowy, z tym, że lokalu użytkowego nie może być wyższa niż trzydzieści procent. Jeżeli powierzchnia będzie wyższa, czy będzie więcej tych lokali wydzielonych, budynek nie będzie wtedy już spełniał tego, tej, tej definicji budynku jednorodzinnego i, i taka osoba, taki właściciel takiego budynku nie będzie mógł skorzystać z programu Czyste Powietrze. Obsługa programu. No program tutaj jakby Realizuje, finansuje Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, natomiast to jest ta jakby ta instytucja nadrzędna, a już w województwach program realizują Wojewódzkie Fundusze Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Program jest ogólnopolski, zasady są takie same w całym kraju. W obsłudze programu uczestniczą też gminy. Najpierw wydawały one zaświadczenia do poziomu podwyższonego, najwyższego, zaświadczenia o wysokości dochodu, natomiast od jakiegoś czasu funkcjonują też punkty konsultacyjne. Kętrzyn jest w o tyle dobrej sytuacji, że tutaj zarówno w Urzędzie Miasta, jak i w Urzędzie Gminy są punkty konsultacyjne, także mieszkańcy tutaj całego regionu mogą z nieodpłatnych tutaj, z nieodpłatnej pomocy skorzystać. Poza funduszami i gminami jeszcze w program zaangażowane są banki komercyjne. Jeśli chodzi o banki, Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska podpisał umowy z ośmioma bankami, także te banki mają przygotowane tutaj specjalne mm, oferty finansowe do programu Czyste Powietrze, także tutaj w tym przypadku e, można się udać do takiego banku i całą tą e, ścieżkę związaną ze składaniem wniosku można załatwić przez bank. Natomiast jeżeli Państwo chcą, oczywiście to, to jest, to jest taka przygotowana do programu Czyste Powietrze. Jeżeli ktoś chce e, czysto komercyjny kredyt w jakimś innym banku wziąć na wkład własny, też oczywiście można korzystać. Przede wszystkim, na co jest tutaj zakres przedmiotowy programu? Przede wszystkim tutaj chodzi o wymianę starych, nieefektywnych źródeł ciepła. To jest podstawa programu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma to źródło ciepła, które spełnia wymogi programu, czyli to będzie źródło ciepła na paliwo stałe co najmniej piątej klasy, ogrzewanie elektryczne, gazowe, olejowe, pompy ciepła, to już nie może skorzystać z dotacji na wymianę źródeł ciepła, natomiast może jak najbardziej na jeszcze inny zakres inwestycji skorzystać. I tak, jeżeli ktoś wymienia źródło ciepła, może otrzymać dofinansowanie do modernizacji instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej oraz do e, fotowoltaiki. Te dwie rzeczy są powiązane, także bez wymiany źródła ciepła, e, centralne ogrzewanie i fotowoltaika niestety z programu Czyste Powietrze nie są finansowane. E, poza tym jeszcze rekuperacja, wymiana okien, wymiana drzwi zewnętrznych, wymiana bram garażowych, o ile garaż jest oczywiście w bryle budynku tego mieszkalnego, no i ocieplenie przegród budowlanych, dachy, ściany, podłoga na gruncie, tak, wszelkie przegrody budowlane, ich ocieplenie też jest finansowane z tego programu.
No i kto może skorzystać? Tak, mówiłem o tym pierwszym kryterium, czyli wniosek może złożyć tylko i wyłącznie właściciel bądź współwłaściciel budynku mieszkalnego jednorodzinnego. No ale w programie decyduje tutaj kryterium dochodowe. Są trzy poziomy dofinansowania. Jeżeli chodzi o poziom pierwszy, czyli ten podstawowy, to bierzemy pod uwagę tylko i wyłącznie dochód wnioskodawcy i on nie może być wyższy niż sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. Wtedy mówimy o poziomie podstawowym. Przy poziomie podwyższonym i najwyższym, tu już bierzemy pod uwagę dochód wszystkich osób, które tworzą gospodarstwo domowe, także beneficjent mm, musi wystąpić e, w większości przypadków do ośrodka pomocy społecznej o zaświadczenie o wysokości dochodu. Tam określa, kto razem z nim tworzy to gospodarstwo domowe. Na tej podstawie jest określony dochód i w zależności od tego, czy to jest gospodarstwo jednoosobowe, czy wieloosobowe, w tej drugiej części programu, czyli poziomie podwyższonym, w gospodarstwie wieloosobowym dochód nie może być wyższy niż tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery złote, w gospodarstwie jednoosobowym dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt jeden złotych. No a w przy poziomie najwyższym to jest odpowiednio tysiąc dziewięćdziesiąt złotych i tysiąc pięćset dwadzieścia sześć złotych w gospodarstwie jednoosobowym. Kwoty dotacji, bo to tak naprawdę najbardziej interesuje naszych beneficjentów. Przy poziomie podstawowym można otrzymać do czterdziestu jeden tysięcy złotych. To jest ta maksymalna kwota dotacji. W przypadku kompleksowej termomodernizacji to może być nawet do sześćdziesięciu sześciu tysięcy złotych. Co to jest ta kompleksowa termomodernizacja za chwilę? Poziom podwyższony. Tutaj można otrzymać pięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, z kompleksową termomodernizacją dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych i w tej części trzeciej, czyli najwyższy poziom dofinansowania siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, a z kompleksową termomodernizacją nawet sto trzydzieści pięć tysięcy złotych. W każdym przypadku, jeżeli beneficjent będzie chciał wykonać audyt energetyczny, do tych kwot dodatkowo jeszcze może otrzymać tysiąc dwieście złotych. Natomiast audyt energetyczny jest obowiązkowy tylko i wyłącznie w przypadku kompleksowej termomodernizacji. W innych przypadkach to jest dobrowolne. Jeżeli beneficjent chce, jak najbardziej tak, sfinansujemy mu to do tysiąca dwustu złotych. Intensywność dofinansowania. Poziom podstawowy tutaj w zależności od tego, na co będzie składał wniosek, to jest między czterdzieści a pięćdziesiąt pięć procent wartości inwestycji. Poziom podwyższony siedemdziesiąt do osiemdziesiąt procent, poziom najwyższy nawet do stu procent wartości inwestycji, z tym, że tutaj jedna uwaga, kwalifikowane są koszty netto, czyli V A T zawsze jest po stronie beneficjenta. Co to jeszcze? Liczba transz rozliczenia. Najpierw beneficjent składa wniosek o dofinansowanie, potem może to rozliczać w transzach. W przypadku poziomu podstawowego i podwyższonego może sobie rozliczyć w trzech transzach, czyli realizuje jakąś część inwestycji, składa wniosek o płatność, dostaje od nas dotację i tak może zrobić trzy razy. Natomiast przy poziomie najwyższym nawet pięć wniosków o płatność można złożyć. Kolejność prac nas nie interesuje.
Wcześniej w programie było tak, że musiało być w pierwszym wniosku ujęte źródło ciepła, wniosku o płatność, natomiast w tej chwili nie ma takiego obowiązku, czyli tak naprawdę może, może tak jak mu w środku starcza i, i tak jak chce to zrobić, kolejność, kolejność tak naprawdę zależy tylko i wyłącznie od niego. Jest jeszcze coś takiego jak um, dotacja z prefinansowaniem. Bo ogólnie to jest tak, że tutaj beneficjent najpierw wykłada środki, później mu wypłacamy, już po wykonaniu inwestycji przelewamy mu dotację, ewentualnie ścieżka bankowa dostaje kredyt z banku i po prostu dotacja jest przeznaczana na częściową spłatę tego kredytu. Natomiast to prefinansowanie to jest coś takiego jak zaliczkowanie. Jeżeli beneficjent podpisze maksymalnie trzy umowy z wykonawcami, to przed, na dwa tygodnie przed rozpoczęciem inwestycji połowę należnej dotacji możemy przelać na konto wykonawcy. Także to też jest taki, taki, taki sposób, tak, że nie trzeba angażować całych swoich środków, a jeżeli do, potem dogada się z, tak naprawdę z inwestorem, że wystawi mu fakturę z odroczonym, odroczonym terminem płatności, czyli tak naprawdę potem po wykonaniu inwestycji przelewiemy mu dalszą część dotacji i tylko będzie musiał ze środków własnych pokryć tylko tą, ten wkład własny. Termin realizacji inwestycji przy poziomie podstawowym i podwyższonym to jest trzydzieści miesięcy od momentu złożenia wniosku, czyli dwa i pół roku jest na realizację inwestycji, natomiast przy poziomie najwyższym jest trzydzieści sześć miesięcy, czyli mamy trzy lata na to, żeby zrealizować inwestycję. Plus do tego jeszcze dziewięćdziesiąt dni na rozliczenie inwestycji. Natomiast przy tej dotacji z prefinansowaniem tam jest troszeczkę inaczej, bo termin realizacji inwestycji to jest maksymalnie osiemnaście miesięcy. No i to jest ta e, kompleksowa termomodernizacja. Ta zmiana weszła trzeciego stycznia tego roku. I o co tutaj chodzi? Bo jak Państwo zauważyli pewnie na tym wcześniejszym slajdzie, te maksymalne kwoty mm, są do otrzymania są znacząco wyższe, tak? Czyli tutaj ym, przy kompleksowej termomodernizacji, no ale tutaj jest coś za coś, czyli jest wyższa kwota dofinansowania, ale wiąże się to z pewnymi obowiązkami. Pierwsza sprawa, tak jak mówiłem, w tym przypadku jest obligatoryjny audyt energetyczny. Także beneficjent musi znaleźć audytora, audytor przyjeżdża na wizję lokalną i później wykonuje audyt energetyczny. Druga sprawa. Z tego audytu musi wynikać, że osiągnie się co najmniej jeden wskaźnik kompleksowej termomodernizacji, czyli albo zmniejszenie zapotrzebowania na energię użytkową do osiemdziesięciu kilowatogodzin na metr kwadratowy na rok, albo zmniejszenie zapotrzebowania na tą energię użytkową o minimum czterdzieści procent. Jeden z tych wskaźników musimy osiągnąć. I poza tym musi zostać zrealizowany jeden z wariantów audytu energetycznego, który gwarantuje osiągnięcie któregoś z tych dwóch wskaźników. Wtedy możemy ubiegać się o tą kompleksową termomodernizację i o wyższą maksymalną kwotę dotacji.
Tam mówiłem o maksymalnych kwotach dotacji, natomiast tutaj też są pewne ograniczenia, jeśli chodzi o kwotę przeznaczoną na poszczególne przedsięwzięcia. To reguluje załącznik numer dwa, dwa A i dwa B do programu. I tutaj w zależności od tego, jaka będzie inwestycja, są określone maksymalne kwoty dotacji. Także dotacji nie ma w nieskończoność, także na przykład tam czterdzieści, pięćdziesiąt czy sto procent, tylko tutaj te kwoty też e, ograniczają. E, tutaj e, jeśli chodzi o to mm, źródła ciepła, czyli tak, e, źródła węglowe nie wchodzą już e, do dofinansowania, to było do końca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kotły na ekogroszek były jeszcze finansowane. Teraz tylko mamy pelet, e, kotły zgazowujące drewno, e, ogrzewanie elektryczne, gazowe, olejowe, e, pompy ciepła. Także tutaj e, operujemy wśród tych źródeł ciepła. Mamy tutaj też coś takiego jak kocioł zgazowujący drewno i kocioł na pelet drzewny o podwyższonym standardzie. Chodzi tu o emisyjność cząstek stałych, ona nie może być wyższa niż dwadzieścia miligramów na metr sześcienny. Wtedy takich kotłów jest wyższe dofinansowanie. A jeśli chodzi o te kotły takie, nazwijmy to zwykłe, na pelet i zgazowujące drewno, one są dofinansowane tylko i wyłącznie do końca tego miesiąca. Czyli od pierwszego lipca już tylko te kotły na pelet i zgazowujące drewno o podwyższonym standardzie będą finansowane. O. W programie bardzo ważna jest data trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku i e, wniosek o pozwolenie na budowę. Jeżeli ktoś złożył ten wniosek o pozwolenie na budowę do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, e, może ubiegać się w zasadzie o pełen zakres tutaj e, rzeczowy, jaki jest przewidziany w programie do dofinansowania. Natomiast jeżeli ten wniosek został złożony po trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące trzynastego roku, e, ocieplanie przegród budowlanych, e, wymiana stolarki okiennej drzewiowej i bram garażowych, niestety już e, beneficjent nie może ubiegać się o, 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 o tego typu inwestycje. Od, od czternastego roku już obowiązywały tutaj pewne e, wymagania, jeśli chodzi o nowe budynki. I tak naprawdę e, twórcy programu uznali, że już te budynki e, no, mają to ocieplenie tak i, te i, i tę stolarkę okienną drzwiową już na tyle dobrą, że, że beneficjenci nie mogą się ubiegać o dofinansowanie do tego e, rodzaju inwestycji. Także w tym przypadku e, już tylko jest e, montaż źródła ciepła, instalacja centralnego ogrzewania, fotowoltaiki i rekuperacji. Jeśli chodzi o składanie wniosku, tutaj tak jest informacja, że można złożyć wniosek przez internet i w wersji papierowej, natomiast tak czy siak Czy to będzie przez serwis gov kropka p l, czy przez generator wniosków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, czy przez stronę czyste powietrze kropka gov kropka p l i tak zostaniemy przekierowani do tego generatora wniosków. I wniosek musimy wypełnić najpierw w generatorze, potem jest tylko kwestia, czy podpiszemy go profilem zaufanym i wyślemy tylko i wyłącznie wersję elektroniczną, czy, wy, czy wydrukujemy ten wniosek i w wersji papierowej, czy wyślemy do funduszu, czy dostarczymy e, osobiście. Ym, czyli można wniosek złożyć e, samemu, ym, można przez bank, tak jak wcześniej wspomniałem, i są jeszcze punkty konsultacyjne. Można udać się do takiego punktu, czy w Urzędzie Miasta, czy w Urzędzie Gminy. E, tam można otrzymać nieodpłatną pomoc w, w złożeniu takiego wniosku i, i, i można tutaj, to jest ta trzecia ścieżka, że składa się przez punkt konsultacyjny. Informacje o programie. Przede wszystkim jest strona czyste powietrze kropka gov kropka p l. Tam są podstawowe informacje o programie, jest bardzo rozbudowana sekcja pytań i odpowiedzi, także tam można naprawdę wiele rzeczy, które gdzieś tam wprost z programu nie wynikają, można, można, można bardzo zobaczyć. Jest też tam właśnie przekierowanie do mm, generatora wniosków, także można za pomocą tej strony przejść do generatora wniosków. No jest infolinia krajowa, jest też nasza funduszowa infolinia, tam na końcu będzie numer do nas podany. Oczywiście gminne punkty konsultacyjne czy, czy wybrane banki. Przydatne strony. Oprócz tej strony czyste powietrze kropka gov kropka p l jest coś takiego jak kalkulator dotacji, to można wejść, jeżeli określi się zakres inwestycji, kalkulator pokaże Państwu, jaką tą maksymalną kwotę można otrzymać. Kalkulator grubości izolacji. To jest o tyle istotna strona, że jeżeli ubiegamy się o dofinansowanie do e, ocieplenia przegród budowlanych, to przegrody muszą mieć odpowiednią grubość, żeby spełniało to wymogi programu. I ten kalkulator właśnie Państwu pomoże w określeniu grubości tych, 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 tej izolacji. Trzeba podać tam informację na temat budynku, kiedy było pozwolenie na budowę, ewentualnie jeżeli jest ocieplenie, to, to jakie jest ocieplenie, z czego są zbudowane przegrody. Jak określimy materiał, z którego będziemy korzystali do ocieplenia, ten kalkulator wskaże nam tą minimalną grubość, która musi być tutaj w budynku tej izolacji położona, żeby, żeby to spełniało wymogi programu i żeby można było ubiegać się o dofinansowanie. Jest też coś takiego jak tutaj czyste urządzenia, lista zielonych urządzeń, materiałów. Tam wszelkie urządzenia, materiały, które znajdują się na tej liście, one na sto procent spełniają wymogi programu. Natomiast ta lista jest otwarta, nie jest obowiązkowa, więc nawet jeżeli jakieś urządzenie nie znajduje się na tej stronie, Trzeba wtedy znaleźć sobie trochę więcej trudu, czy, czy, czy do, od sprzedawcy poprosić o jakieś dokumenty, czy ewentualnie samemu na stronie znaleźć certyfikaty i też można samemu ustalić, czy to urządzenie e, spełnia e, wymogi programu, czy można ubiegać się o dofinansowanie. Poza tym wszelkie wymagania techniczne, jeśli chodzi o, o szczególnie o źródła ciepła, e, znajdują się w załącznikach dwa, dwa a i dwa b do programu i tam jest opisane, co, co muszą spełniać, żeby można było się ubiegać o dofinansowanie.